Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Puściłem już Wam kilka filmików ze spalania najnowszego Jazza Crosstar jeden pięć hybryda. Generalnie po mieście pali około cztery i pół, cztery siedem litra. Prosiliście, żeby sprawdzić też na trasie, więc wezmę go na obwodnicę. Zrobimy rundkę od zjazdu do zjazdu, dziewięćdziesiąt na godzinę, czyli tak jakbyśmy jechali w trasie. I potem może druga rundka sto dwadzieścia na godzinę. Szybciej nie chcę jechać, bo to auto nie jest też przewidziane do większych prędkości. Głównie, głównie przecież to miasto powinno być używane w mieście. A po drugie auto jest nowe i nie chcę go cisnąć, bo generalnie ja szanuję auta, nawet jak nie jest moim autem. Jak się uda, może nawet zrobimy dwie rundki przy każdej prędkości. Raz ustawiając lewarek na D, a raz na B. Wy twierdzicie w komentarzach, że na D pali mniej, a na B, tam gdzie jest rekuperacja energii podczas hamowania, więcej. Nie wiem, mi jakoś logika podpowiada na odwrót, że jak jest rekuperacja, bateria jest więcej podładowana, więc wtedy jest więcej prądu i mniej chodzi silnik spalinowy. Nie wiem, może ja to źle zrozumiem, to mi to wytłumaczcie. No w każdym razie, jak się uda zrobić po dwie rundki, raz na D, raz na B, przy każdej prędkości, no to już będziemy mieć pewność, na którym trybie hybryda pali mniej. W tej chwili jest zimna, ale zanim dojadę do obwodnicy, to już będzie na pewno rozgrzana. Generalnie postaram się jechać trochę żwawiej teraz, żeby się silnik dojeżdżając do, do obwodnicy częściej włączał, żeby się rozgrzał. Ok, to na razie wyłączam kamerę i jadę na obwodnicę. Ok, moi drodzy, zresetowany licznik, potem z tego, samie, z tego samego miejsca ruszę i jedziemy najpierw w trybie D dziewięćdziesiąt na godzinę. Jest tempomacik.
Nadmienię, że jadę bez ogrzewania, bez grzanych stołków i tak dalej. Czysta jazda. Ok, i tu na zjeździe jest pięć trzy. Teraz zawrócimy i z powrotem. cztery kilometry zrobiłem. Dałem mu resume do dziewięćdziesięciu, więc dość szybko to robi. A była górka, więc się trochę namęczył. Ok, no i tu przy zjeździe pięć zero. Ok, moi drodzy, i druga próba, czyli lewarek teraz na B. No i ta sama trasa i też tempomat będzie na dziewięćdziesiąt. A, tylko muszę zresetować.
Aha, w trybie B się nie da włączyć tempomatu, zgłupiałem. Co się dzieje? No nic. No to sam muszę trzymać około dziewięćdziesięciu, więc nie będzie to niestety porównywalny wynik. No ale spróbuję jechać około dziewięćdziesięciu. No i teraz muszę ostrzej ruszyć, tak jak i tempomat ruszał ostro. No jest głośno, powiem wam. No i gdzieś tutaj chyba sprawdzałem, może kawałek dalej. cztery dziewięć. No to wtedy chyba było to samo, tak? Okej, znowu jestem w tym samym miejscu. Kasujemy licznik B, reset i będziemy jechać sto dwadzieścia na tempomacie. No nie chce mi się ustawić, dobra, to jadę normalnie na pedale gazu około stu dwudziestu.
Aha, zapomniałem zmienić, czy jestem w trybie B, bo tamten pierwszy pomiar, pomiar był w trybie D. To potem pojedziemy w D. siedem jeden po czterech kilometrach. No generalnie te pomiary i tak mogą być niesprawiedliwe, bo widzę, że się naładowała bateria od tych jazd, więc teraz kolejna jazda już będzie na mocniejszej baterii. No chyba że teraz spadnie znowu, jak tutaj ruszę pod górkę ostrzej. siedem jeden. Ok, moi drodzy, i kasujemy licznik B i dajemy na D. No i jedziemy sto dwadzieścia bez tempomatu. sześć, siedem.
siedem zero. Ok, moi drodzy, no to ja to wszystko muszę obejrzeć teraz w edytorze, bo nie pamiętam, jakie były te wyniki. Wy teraz pewnie jak oglądacie, no to już widzicie na bieżąco wszystko ładnie, więc pewnie już wiecie, czy większa oszczędność była na D, czy na B. Dzięki, trzymajcie się.